Będzie w ostatniej piosence, Rozmawiajmy już, czyli znów będzie stres z pianinem. Zwłaszcza przed Marcinem, który tutaj jest pianistą i...
A ja tam stres.
Tak, zgodnie. Tak. E, można będzie gitarę tutaj podłączyć?
Jest to y, kolejny nastrojowy utwór, y, który można skwitować w sumie jednym sformułowaniem: warto rozmawiać. Muzykę stworzył tutaj też Rachel do tego. Słowa Maciej Harahajczuk. Chodzi tu o to, że porozumienie, komunikacja, wyciągnięcie ręki na zgodę to podwaliny, aby stworzyć lepszy, przyjazny świat, usuwając zbędne bariery piętrzące się przed nami. Posłuchajmy.
Kawy łyk i otoczka zwykłych spraw, a w pamięci wciąż trwa kilka dawnych spraw, ich czas. Przyjdzie żal, gdy oddalenie wygra w nas i umilknie iskra szans porozumieć się na czas. Przeszłość serc, było dobrze jak i źle. Rozmawiajmy już, zbóżmy wielki mur. Burzy świat, to nam słońce burzę da. Zbóżmy mur, co trwa, stwórzmy lepszy świat. Każdy z nas ma swój ból i jakiś żal. Jest wciąż w nas dawny czas, który minął już od lat. Ty czy ja, kto wyciągnie pierwszy dłoń, zbliży kilometry lat, oddalenia czas, co trwa. Przeszłość serc, było dobrze jak i źle. Rozmawiajmy już, zbóżmy wielki mur. Burzy świat, to nam słońce burzę da.
Zbóżmy mur, co trwa, stwórzmy lepszy świat. Kawy łyk i otoczka zwykłych spraw, a w pamięci wciąż trwa kilka dawnych spraw i ich czas. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. To już naprawdę ostatnia piosenka. Bardzo dziękujemy wszystkim Państwu. Cudownie było spędzić ten czas tutaj na festiwalu na Ladodei. Dziękujemy. To już był bis.